Czy zdarzyło ci się kiedykolwiek zatrzymać w samym środku dnia, pośród zgiełku miasta lub w ciszy własnego mieszkania i poczuć ten specyficzny, trudny do nazwania niepokój, który sugeruje, że o czymś zapomniałeś, choć doskonale wiesz, że masz przy sobie klucze, portfel i telefon? To uczucie nie jest zwykłym zapomnieniem. To raczej głębokie, trzewne wrażenie, że w samej strukturze twojego życia brakuje jakiegoś fundamentalnego elementu. Jakbyś grał w grę, której zasady zostały zmienione w momencie, gdy odwróciłeś wzrok. Może masz trzydzieści, czterdzieści albo pięćdziesiąt lat i teoretycznie osiągnąłeś wszystko, co miało przynieść ci spokój, stabilizację, relacje, pewien status, a jednak, gdy kładziesz głowę na poduszkę, ten cichy szum w tyle głowy nie ustaje. Jest to dźwięk nieustannego poszukiwania, wrażenie, że prawdziwe życie, to, w którym w końcu odetchniesz pełną piersią, dopiero ma się wydarzyć, że znajduje się ono zawsze o jeden krok dalej, za kolejnym awansem, za kolejnym weekendem, za kolejnym rozwiązanym problemem. Większość ludzi spędza całe swoje życie w tej poczekalni, wierząc, że teraźniejszość jest tylko niedoskonałym wstępem do przyszłości, która wreszcie będzie kompletna. Ale chcę ci dzisiaj powiedzieć coś, co może na początku brzmieć niepokojąco, a jednak niesie w sobie ziarno absolutnego wyzwolenia. To uczucie niedopasowania, ten ból, który czujesz, ta frustracja wynikająca z faktu, że ciągle gonisz horyzont, który się oddala, nie jest dowodem na to, że jesteś zepsuty. Nie jest to znak, że musisz się bardziej starać, szybciej biec lub przeczytać jeszcze siedem książek o samodoskonaleniu. Przeciwnie, ten dyskomfort jest dowodem na to, że twoja świadomość zaczyna się budzić z głębokiego snu, w którym pogrążona jest większość społeczeństwa. Twoja dusza, jeśli możemy użyć tego słowa, dobija się do drzwi percepcji, próbując ci powiedzieć, że sposób, w jaki nauczono cię patrzeć na świat, jest fundamentalnie błędny. To nie ty jesteś problemem. Problemem jest iluzja, w którą wszyscy wspólnie uwierzyliśmy. Spójrzmy na to z perspektywy, którą rzadko się nam oferuje. Od momentu, gdy byłeś małym dzieckiem, byłeś tresowany, by wierzyć, że jesteś oddzielnym bytem, samotnym jeźdźcem zamkniętym w worku ze skóry, który stoi w opozycji do reszty wszechświata. Społeczeństwo, kultura, edukacja. Wszystko to działa jak wielka maszyna hipnotyzująca, która powtarza jeden i ten sam komunikat. Musisz coś zdobyć, musisz kimś się stać, musisz podbić świat, musisz zabezpieczyć swoją przyszłość.
To jest to, co nazywam wielką grą w udawanie. Wszyscy dookoła ciebie, te miliony ludzi pędzących rano do pracy, zachowują się tak, jakby życie było nagłym wypadkiem, problemem do rozwiązania, bitwą, którą trzeba wygrać. Ale spójrz głębiej na ich twarze. Czy widzisz tam radość? Czy widzisz tam spokój? Czy raczej widzisz napięcie, strach i to samo desperackie pragnienie, by wreszcie dotrzeć do punktu, w którym będzie można odpocząć? Ta choroba społeczna polega na przekonaniu, że szczęście jest czymś zewnętrznym, czymś, co trzeba pochwycić. To jest jak próba złapania wiatru w pudełko. Im bardziej starasz się zamknąć wieczko, tym bardziej wiatr ci ucieka. Twoje zmęczenie, to chroniczne wyczerpanie, które czujesz w kościach, nie wynika z tego, że robisz za mało. Wynika ono z tego, że robisz coś, co jest sprzeczne z naturą rzeczywistości. Próbujesz płynąć pod prąd rzeki, która płynie w zupełnie innym kierunku. Próbujesz kontrolować niekontrolowane. Społeczeństwo wpowięło ci, że jesteś zarządcą swojego życia, kapitanem swojego okrętu i że jeśli morze jest wzburzone, to twoja wina. To kłamstwo, to okrutne kłamstwo, które generuje miliony ton cierpienia każdego dnia. Cierpisz, ponieważ uwierzyłeś, że jesteś odizolowanym ja, małym ludzikiem w głowie, który siedzi za oczami i steruje ciałem, walcząc z obcym światem na zewnątrz. A co, jeśli powiem ci, że jest tylko jedna rzecz, absolutnie jedyna rzecz, którą musisz porzucić, aby znaleźć ten upragniony spokój? Nie musisz porzucać swojej rodziny, swojej pracy, swoich pasji, ani swojego majątku. To nie jest wezwanie do ascezy ani ucieczki w góry. Rzecz, którą musisz porzucić, jest znacznie bardziej subtelna i jednocześnie znacznie trudniejsza do uchwycenia, ponieważ jest nią samo twoje wyobrażenie o tym, kim jesteś. Musisz porzucić iluzję, że jesteś oddzielnym obserwatorem, który musi kontrolować swoje doświadczenie. Musisz porzucić potrzebę trzymania się kurczowo brzegu. Wyobraź sobie to w ten sposób. Przez całe życie zachowywałeś się tak, jakbyś płynął w dół rwącej rzeki, ale zamiast pozwolić się nieść nurtowi, kurczowo chwytasz się każdej wystającej skały, każdej gałęzi,
Każdego korzenia. Twoje mięśnie są napięte, twoje ręce krwawią, jesteś przerażony, że jeśli puścisz, rozbijesz się o kamienie. Patrzysz na innych i widzisz, że oni też się trzymają, więc myślisz, tak właśnie trzeba. To jest życie, walka o to, by nie popłynąć. Ale woda płynie nieustannie, nurt jest potężny. I ta jedna rzecz, którą musisz zrobić, to otworzyć dłonie, puścić.
Kiedy mówię o puszczeniu, o porzuceniu, nie mam na myśli bierności czy rezygnacji. To jest najczęstsze nieporozumienie. Ludzie boją się, że jeśli przestaną się starać, jeśli przestaną się martwić i kontrolować, to ich życie się rozsypie, przestaną płacić rachunki i skończą w rynsztoku. Ale to jest właśnie głos lęku, głos tego fałszywego ja. Prawda jest taka, że większość twoich funkcji życiowych, bicie serca, trawienie, wzrost włosów, gojenie ran, oddychanie podczas snu, dzieje się całkowicie bez twojej świadomej kontroli. Dzieje się samo. Ty tego nie robisz, to się robi. Natura, wszechświat, czy jakkolwiek chcesz to nazwać, jest nieskończenie inteligentna i potrafi prowadzić galaktyki oraz rozwijać płody bez twojej interwencji menedżerskiej. Dlaczego więc zakładasz, że reszta twojego życia wymaga twojego nieustannego, neurotycznego nadzoru? Porzucenie kontroli oznacza zrozumienie, że nie jesteś oddzielny od świata. Jesteś światem, który doświadcza samego siebie. Nie przychodzisz na ten świat jak obcy gość, ty wychodzisz z tego świata. Tak jak liść wyrasta z drzewa, a fala wyrasta z oceanu. Jesteś nierozerwalną częścią tej samej energii, która porusza gwiazdy. Kiedy to naprawdę zrozumiesz, nie intelektualnie, ale całym swoim jestestwem, poczujesz, jak ogromny ciężar spada z twoich ramion. Nie musisz już udowadniać swojej wartości, bo twoja wartość jest wrodzona, tak jak wartość słońca czy deszczu. Nie musisz zasługiwać na miejsce w istnieniu, bo samo twoje istnienie jest dowodem na to, że tu pasujesz. To, co musisz porzucić, to walka z chwilą obecną. Zauważ, jak często twoja umysłowa narracja kłóci się z tym, co jest. Nie powinno padać, nie powinnam być smutna, to nie powinno się wydarzyć. To jest przepis na cierpienie. Cierpienie to ból pomnożony przez opór. Kiedy porzucasz opór, kiedy mówisz rzeczywistości tak, widzę cię, jesteś jaka jesteś, ból może pozostać bólem, ale przestaje być cierpieniem. Staje się czystym doznaniem, przepływającą energią, która zmienia się i ewoluuje. To jak z wodą. Jeśli uderzysz w nią pięścią, staje się twarda. Jeśli włożysz rękę łagodnie, woda ustępuje. Musisz stać się jak woda. Pomyśl o tym w kategoriach muzyki. Życie jest jak utwór muzyczny. Celem muzyki nie jest dotarcie do ostatniej nuty. Gdyby tak było, najlepsi dyrygenci byliby tymi, którzy grają najszybciej, a najlepsze utwory trwałyby sekundy. Nie, celem muzyki jest sam taniec, samo granie, każda nuta w danym momencie.
Ale my żyjemy tak, jakby celem było dotarcie do końca, do emerytury, do sukcesu, a ostatecznie do śmierci. Przegapiamy całą melodię, martwiąc się o finał. Porzucenie, o którym mówię, to zaprzestanie traktowania życia jako podróży do celu, a zaczęcie traktowania go jako tańca. W tańcu nie ma celu. W tańcu chodzi o sam ruch. Kiedy porzucasz obsesję celu, odzyskujesz teraźniejszość. A teraźniejszość jest jedynym miejscem, w którym istnieje życie. Przyszłość to tylko koncepcja, mgliste wyobrażenie. Przeszłość to ślad na wodzie. Tylko to, ten oddech, to spojrzenie, ten dźwięk jest prawdziwe. Zastanów się nad naturą swojego ja, które tak bardzo chce być bezpieczne. To ja to tylko zbiór wspomnień, nawyków i etykiet. To konstrukcja myślowa. Kiedy próbujesz znaleźć siebie, to tak, jakbyś próbował ugryźć własne zęby albo zobaczyć własne oczy bez lustra. Nie możesz tego zrobić, bo ty jesteś patrzeniem. Ty jesteś doświadczaniem. Nie ma ciebie i doświadczenia. Jest tylko doświadczanie. Kiedy przestajesz próbować zdefiniować i zamknąć siebie w pudełku pojęć, stajesz się przestrzenią, w której wszystko się wydarza. To jest moment wyzwolenia. I wiem, co teraz myślisz. To brzmi pięknie, ale jak mam to zrobić? Jak mam porzucić? I tu dochodzimy do największego paradoksu. Nie możesz spróbować porzucić, bo samo staranie się jest formą trzymania. To tak, jakbyś próbował wygładzić wzburzoną wodę żelazkiem, tylko zrobisz więcej fal. Więc co pozostaje? Zrozumienie, zobaczenie. Kiedy naprawdę widzisz, że trzymanie się gałęzi nie ma sensu, że rzeka i tak cię zabierze i że rzeka wie lepiej, gdzie płynąć, twoje dłonie same się otwierają. To nie jest akt woli, to jest akt jasności widzenia. Widzisz, że bezpieczeństwo, którego szukałeś, jest iluzją, a brak bezpieczeństwa, którego się bałeś, jest w rzeczywistości wolnością. Nie ma podłogi, na którą możesz upaść, bo unosisz się w przestrzeni. Kiedy przestaniesz uciekać przed własnym cieniem, kiedy przestaniesz walczyć z demonami w swojej głowie i zamiast tego zaprosisz je na herbatę, zdarzy się coś magicznego. Zauważysz, że demony tracą swoją moc. One karmiły się twoim strachem i twoim oporem. Kiedy przestajesz się opierać, kiedy mówisz w porządku, czuję lęk, niech będzie lęk, lęk traci swoje kły. Staje się po prostu energią, wibracją w ciele. Przestajesz być ofiarą swoich emocji, a stajesz się niebem, po którym przepływają chmury emocji. Niebo nie walczy z chmurami. Niebo pozwala im być, wiedząc, że i tak przeminą. Twoja świadomość jest tym niebem, nieskończonym, nienaruszonym, czystym.
W miarę jak ta nowa perspektywa zaczyna w tobie kiełkować, możesz poczuć dziwny rodzaj samotności. Ale nie jest to ta samotność, która boli. To samotność orła, który lata wysoko. To samotność góry. Zaczynasz widzieć gry, w które grają ludzie, te wszystkie dramaty, te walki o rację, o prestiż i widzisz je takimi, jakimi są, jako dziecięce zabawy w piaskownicy. Może poczujesz, że mniej pasujesz do starych rozmów, że plotki i narzekania przestają cię interesować. To nie arogancja, to rezonans. Twoja dusza zaczyna wibrować na innej częstotliwości, częstotliwości prawdy. Spokój, o którym mówił Alan Watts, a o którym ja ci teraz opowiadam, nie jest czymś, co się zdobywa. Nie można go kupić, wypracować ani wymodlić. Spokój jest tym, co zostaje, gdy porzucisz hałas. Spokój jest twoją naturalną naturą, przykrytą warstwami kulturowego kurzu i lęku. Gdy przestajesz mieszać w wodzie swojego umysłu, muł opada na dno i woda staje się przejrzysta sama z siebie. To jest wu wei, działanie bez wysiłku. To jest sztuka żeglowania, a nie wiosłowania. Pozwalasz wiatrowi życia nadymać twoje żagle. I nagle, w tej ciszy, w tym puszczeniu, odkrywasz, że wszystko jest na swoim miejscu. Że nigdy nie byłeś zagubiony. Że każda pomyłka, każdy błąd, każdy zakręt twojego życia był konieczny, by doprowadzić cię do tego momentu przebudzenia. Widzisz, że świat nie jest pułapką, ale placem zabaw. Że jesteś tu, by tańczyć, by smakować, by dotykać, by kochać i by cierpieć też, bo to wszystko jest częścią spektrum istnienia. Ale teraz wiesz, że ty jesteś tłem dla tego wszystkiego. Jesteś ciszą, w której wybrzmiewa muzyka. Dlatego następnym razem, gdy poczujesz ten ucisk w żołądku, to poczucie niedopasowania, nie uciekaj. Nie włączaj telewizora, nie sięgaj po telefon, nie znieczulaj się. Zostań z tym uczuciem. Spójrz na nie z ciekawością. Zadaj sobie pytanie, kto jest tym, który to czuje? I nie szukaj werbalnej odpowiedzi. Poczuj tę obecność, która jest świadoma bólu, ale sama w sobie nie jest bólem. Poczuj to ja, które jest głębsze niż twoje imię, głębsze niż twoja historia, głębsze niż twoje ciało. Tam, w tej głębi, w tej pustce, która nie jest pusta, znajdziesz to, czego szukałeś przez tysiące dni i nocy. Znajdziesz siebie, prawdziwego siebie, tego, który nigdy się nie narodził i nigdy nie umrze. Tego, który po prostu jest. I to wystarcza. To zawsze wystarczało. Cała reszta to tylko gra świateł i cieni. Jesteś bezpieczny. Jesteś w domu. Zawsze tam byłeś. Jedyną rzeczą, którą musiałeś zrobić, było przestać udawać, że jest inaczej.
Więc weź głęboki oddech. Poczuj, jak powietrze wchodzi do twoich płuc bez twojego wysiłku. Poczuj, jak życie przepływa przez ciebie. I po prostu pozwól mu płynąć. Nie musisz nic robić. Jesteś. I w tym jednym słowie jestem zawiera się cały wszechświat.